Every time in my dream I see you, I feel you. La la la, la la la. La la. Zapewne zauważyliście apokalipsę, czyli brak reklam na YouTubie. Jeśli chcesz mi pomóc i chcesz, żebym dalej mógł się rozwijać tak, jak rozwijałem się do tej pory, masz link do Patronite'a tu gdzieś na ekranie. Dzięki. Witajcie, Ancymony, jestem Mati, a dziś porozmawiamy sobie na temat, który pewnie niektórych z was albo niektórych z twórców mógł poirytować, zdenerwować albo nawet bardzo zirytować. Postaram się nie bluźnić, może mi wyjdzie, zobaczymy. Pewnie myślicie również, że ja będę jechał, bo kolesiostwo, bo Mateusz, ciśnij, ciśnij, blowek, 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 blowek i temu podobne rzeczy, bo topka, topka, topka to gówno, ciśnij z niej, bo jak nie będziesz cisnął, to unsub, unsub, jak nie będziesz cisnął, bo przecież Mateusz ciśnie ludzi, kurwiony Mati. Postaram się nie bluźnić, może mi wyjdzie, zobaczymy. No więc w tym odcinku mam nadzieję, że jakoś mocno was nie zawiodę i że przynajmniej wysłuchacie mnie w jakimś stopniu do końca, przynajmniej do połowy, do kiedy tylko chcecie, tak naprawdę, bo standardowo będę wypowiadał tylko swoje zdanie i swoje przekonania i swój pogląd na całą sprawę, bo wiedzcie o jednej rzeczy. Kiedyś, kiedyś na kanale swoim miałem filmy, na których opowiadałem o różnych rzeczach, ale byłem bezstronny, żeby na wszelki wypadek komuś tylko nie podpaść. A w momencie, kiedy stworzyłem playlistę Onkologia, to pozbyłem się czegoś takiego i zacząłem mówić to, co myślę, czyli tak jak w prawdziwym życiu. Więc jeśli coś mi się podoba, to mówię to, jeśli coś mi się nie podoba, to również o tym mówię, a jeśli coś, co może być nielubiane, a mi się na przykład podoba, to też nie będę szedł jak pelikan za tłumem, tylko czasem lubię po prostu odstawać od innych. Odstaję od innych, bo jestem dziwny. No, także tak będzie w tym przypadku. Chociaż zobaczymy w sumie, jak wy na to wszystko zareagujecie. Jedziemy z tematem, bo już 3 minuty, a ja znowu... A ja lubię po prostu z wami gadać, wiecie? Oczywiście nie mogłem nie zauważyć, że bardzo podoba wam się wkurwiony Mati. Postaram się nie bluźnić, może mi wyjdzie, zobaczymy. I nie mogę powiedzieć zirytowany Mati, tylko właśnie chodzi o tego Matiego, który jest bardzo nabuzowany negatywną energią, bo wtedy mówię, co myślę, jestem taki z pazurem i tak dalej. Teraz jestem spokojny, w sumie mam dobry humor, świeci słońce, życie prywatne jak ta lala, la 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 i tak dalej, także wolę chyba nie być takim wkurwionym Matim. Postaram się nie bluźnić, może mi wyjdzie, zobaczymy, bo to mi się tylko odbija na zdrowie. Pamiętajcie, Ernest Hemingway powiedział, złościć się to mścić na własnym zdrowiu przez czyjąś głupotę. No to pamiętajcie, nie warto się denerwować. Po prostu nie warto. I mówi wam to osoba, która denerwuje się o byle gówno. Tragedia. Zanim jednak jeszcze przejdę do tematu, chcę powiedzieć wam jeszcze o jednej rzeczy, która wydarzyła się dzisiaj w Biedronce. Stoję z mamą i obok jest kolejka. I takie dwie odnogi prowadzą do jednej kasy. Stoi kobieta w ciąży. I mówię do mamy, że tą panią w ciąży to powinni przepuścić, no bo jednak w ciąży, tak, ulżyć chociaż trochę jej. No i mama się zgadza i tak dalej. Przychodzi moment, w którym te dwie kolejki jakby się złączają w jedno. I ta pani w ciąży sobie idzie i dwie stare cipy zaczynają na nią krzyczeć. Pani tu nie stała, pani tu nie... Pani może...
Denerwuje, bo ja tu stary jakiś wiesz. A ja wtedy tak patrzę na tą starą cipę, a ona się zamknęła i się odwracam do mamy i robię tak. Po czym zacytowałem największego i najlepszego i najwspanialszego człowieka, jaki kiedykolwiek chodził po tej ziemi. Testowirona, oczywiście tekstem w Polsce dalej jak w lesie. Teraz już przechodzimy do tematu właściwego. Mama Blowka uzyskała 200 tysięcy widzów w dzień, w 2 dni. 100 tysięcy widzów uzyskała w 4 godziny, jakoś tak. Teraz oczywiście dużo komentarzy pojawiło się o kolesiostwie, że źle i tak dalej, i tak dalej. Tylko patrzcie na to. Gdyby nie Rafonix i Blowek i Boxdel, to by nie było Meduzy. Oczywiście tu mówimy o zasięgach. Gdyby nie Meduza, to nie byłoby Zikcia. Gdyby nie Boxdel, nie byłoby Rafatusa. Gdyby nie Wykop, nie byłoby Magikala. Gdyby nie Gargamel, nie byłoby Achusa i Generatora Frajdy. Gdyby nie ja, to świat byłby piękniejszy. I w tym momencie właśnie jest coś takiego, że z jednej strony ludzie mogą się denerwować, bo przecież, bo jak to tak można, jak to tak można, przecież to kolesiostwo i tyle widzów, ludzie pracują i nie dostają tyle widzów. A z drugiej strony zobaczcie film tej pani, nie wiem jak ma na imię, więc będę po prostu mamy Blowa. Zobaczcie ten film sobie i spróbujcie się, nie wiem, zdenerwować albo poirytować. Po pierwsze, mama Blowa jest ładna, tak. Po drugie, wydaje się być bardzo sympatyczna. Nie znam jej, dlatego mówię wydaje się, bo wnioskuję tylko po jednym filmie. Nie oglądam filmów Blowka, tam wiem, że więcej jest na jego kanale. Po trzecie, bardzo możliwe, że może to być również martwy kanał, że tam będzie się pojawił film raz na miesiąc, raz na 2 miesiące. Może będzie częściej, zobaczymy. Tak może być, to jest jedna z możliwości. Po czwarte, jak usłyszałem, że ona będzie robiła jakieś tam rzeczy, nie wiem, kosmetyczne i tak dalej, no to okej, no to jest jakiś tam content dla, może właśnie dla rodziców. Może w końcu coś takiego też się znajdzie, czemu nie? I po piąte, powiedziała, że będzie chciała nagrywać filmy z mamami innych youtuberów. Zajebisty pomysł. Po prostu nie wiem, albo to we mnie coś zelżało, albo po prostu mam zajebisty humor naprawdę, albo wkurwiają mnie. Postaram się nie bluźnić, może mi wyjdzie. Zobaczymy. Milion innych rzeczy, że na tą panią, nie wiem, nie mogę się denerwować, ale jak usłyszałem i zobaczyłem, że wbiło jej te 100 tysięcy i zobaczyłem ten filmik, nawet nie wiem, przez chwilę nie miałem czegoś takiego, że to ja powinienem tak mieć, to mnie powinni wypić. Po prostu uśmiechnąłem się, zobaczyłem, spoko film, naprawdę fajny. Poza tym Blowek jeszcze umie to wszystko montować. Także kozacka sprawa. Kolejne dwie sprawy są następujące. Pierwsza z nich to, że ludzie właśnie tak się przypierdzielają o to, że tyle widzów zebrała i tak dalej. Tylko rozumiem, jeśli ludzie mówią to o Rafatusie, Magicalu czy ktoś tam, ale Mati, przecież co teraz kogoś dyskryminujesz? Tak, po prostu nie lubię patologii, nie wiem, alkoholizmu. Nie wiem, jakoś mnie to nie jara i nigdy nie będę tego chwalił, tylko zawsze będę to potępiał i na moim kanale zawsze będzie alkoholizm potępiany. Prawda jest taka, że tak naprawdę nie ma się o co spinać, bo Ubywa tobie tych widzów, żeby się denerwować na tą, nie wiem, kobietę? Nie wiem, to jest tylko moje zdanie i naprawdę nie musicie się z nim zgadzać, ale zobaczyłem ten film i ani na chwilę, ani przez chwilę nie poczułem, nie wiem, zirytowania, zdenerwowania, czy jakiejś tam zawiści, czy zazdrości. Pierwszy raz widzę coś na zasadzie kolesiostwa w cudzysłowie, co mnie jakoś w ogóle nie zdenerwowało. I kolejna sprawa, to jest oddzielny podpunkt, ale chciałem oczywiście go rozwinąć, bo tak, bo mam na to ochotę, która jest chyba znaczną przyczyną, dlaczego się nie zdenerwowałem. Obecnie, tak jak wspomniałem w wczorajszym odcinku, nie będę powtarzał słowo w słowo, tylko chcę to w minutę streścić. Obecnie YouTube wygląda tak, że wchodzisz na niego i jesteś zaspamowany, zasrany po prostu odshotami. Te odshoty powodują, że te wszystkie patusy mają coraz większą oglądalność, bo wchodzisz na YouTube'a, wchodzisz na mój kanał i na przykład w polecanych masz Rafatus znowu opluł Marlenkę. No to nowy widz, zupełnie nowa osoba, która nie wchodzi na YouTube'a. Na przykład ogląda mnie i nie wiem, Brutala na przykład. Wchodzi i myśli sobie, co? Jaki Rafatus? Kto to jest? Czemu opluł jakąś dziewczynę? Klika, po czym widzi Rafatus wpada w szał i rozbija butelkę o ścianę i mówi: kurwa, kto to jest, nie? Czemu to jest w ogóle na YouTubie? No więc klika. Potem wyświetlają mu się kolejne propozycje związane z Rafatusem albo z Magicalem, nie wiem, jeden pies, w którym na przykład Magical dostaje wiadro z wódką. I to jest dla niego prezent życia. I po takich filmach ludzie po prostu z czystej ciekawości wpadają na streamy i Rafatusa, i Magicala. I nie chcą na przykład przegapić go, albo żeby nie przegapić streama, subskrybują. I takich ludzi jest ogrom i właśnie oni tylko i wyłącznie dlatego zyskali swoją popularność, bo są ciekawi, jak te YouTube'owe zoo funkcjonuje i chcą się przekonać, czy na przykład naprawdę za 3 złote ktoś będzie robił świecę, fikołka, czy będzie walił wódę. Także w czasach, gdy jesteśmy zaspamowani alkoholizmem, wyzywaniem, mową nienawiści, właśnie było ogrom, ogrom filmów i wszyscy czepiali się o mowę nienawiści a propos, nie wiem, homoseksualistów, a propos imigrantów i kogoś tam. Ale jak Rafatus ciśnie Marlenkę i mówi, żeby wypierdalała i że jest szmatą głupią i żeby zamknęła mordę i tak dalej, i oni się leją na tych streamach. I tak samo, nie wiem, u Magicala, jak ten Jaca ciągle leje po mordzie tą Gochę i ona coraz bardziej niewyraźnie mówi, chociaż chyba to przecież przez alkohol, albo picie alkoholu i picie alkoholu i zgonowanie i żyganie i sranie. I powiedzcie mi, jak w takich czasach takiego Złotych czasach YouTube'a możemy denerwować się na mamę Blowa, która została teraz wybita i albo będzie, albo nie będzie prowadziła swojego kanału. Jak możesz na nią się denerwować, jednocześnie denerwując się na patologię, alkoholizm i całą resztę gówna, które jest obecnie na YouTubie? Nie wiem, to jest po prostu jakieś tam moje przemyślenie i albo ja zelżałem, albo po prostu o wiele bardziej szkodzące i denerwujące jest to, że ktoś na byciu zwykłym zwierzęciem ma 70 tysięcy widzów, aniżeli kobieta, która jest zadbana i nie mam pojęcia, czy ona będzie coś robić na tym kanale, czy nie. To ja nie wiem. Nie widzę powodów, żeby się zdenerwować. Nie mam pojęcia, może jestem głupi. Nie, nie jestem głupi. Może jestem dziwny, to na pewno. Nieważne. I to by było na tyle. Jeszcze dziś będzie film o 20. Wprowadzam zupełnie nową serię, także stay tuned po prostu, która będzie codziennie jako dodatkowy segment. Codziennie o 20 na kanale, chyba że w soboty, bo w soboty mam streamy, to do 19. Zobaczymy. Ale będzie codziennie. Jutro stream. Ocencie ten filmik koniecznie. Napiszcie jakiś komentarz, bo im większa aktywność, tym lepsze pozycjonowanie i tak dalej, i tak dalej, większy ruch na kanale i ja się będę bardzo mocno cieszył. Wpadajcie na grupę Ancymonomatigo, Faces, na Instagrama, na sklep z koszuleczkami spysinski.titres.com i tak samo jak na samym początku wspominałem, mam Patronite'a, więc jeśli chcesz mi troszkę pomóc, już mam jednego patrona, dzięki ci Olaf, o ile dobrze pamiętam, dziękuję ci bardzo. To również zapraszam. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześci. Bye.